Z treści zadania wiemy, że liczba 6, 8, 10 tworzą ciąg arytmetyczny. W takim razie nasz pierwszy wyraz tego ciągu będzie równy 6, drugi wyraz tego ciągu jest równy 8 i różnica to jest 8 odjąć 6, czyli mamy 2. Sprawdzamy, ile początkowych wyrazów ciągu należy dodać, aby ich suma wynosiła 546, czyli korzystamy ze wzoru na sumę n początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego. U nas suma to jest 546 i podstawiamy. Mamy 2a1 dodać n minus 1 razy r dzielone przez 2 razy n jest równe 546. 2 razy pierwszy wyraz tego ciągu to jest 6, dodać n minus 1 razy różnica tego ciągu 2 przez 2 razy n jest równa 546. Mnożymy przez dwójkę, którą mamy w mianowniku i otrzymamy 12 dodać 2n minus 2 razy n jest równe 1092. 10 dodać 2n razy n jest równe 1092. 2n mamy do kwadratu, dodać 10n jest równe 1092. Dzielimy przez 2. W takim razie n do drugiej plus 5n jest równe 546. 546 przerzucamy na lewą stronę. N do drugiej dodać 5n minus 546 i widzimy, że przyrównując to do zera mamy postać funkcji kwadratowej w postaci ogólnej. Wyliczymy w takim razie deltę. Będzie to 5 do potęgi drugiej, odjąć 4 razy 1 i razy minus 546. To jest równe 25 dodać 2184. Mamy 2209 i pierwiastek z naszej delty to będzie 47. Obliczamy nasze miejsca zerowe. Pierwsze miejsce zerowe to będzie minus 5 minus 47 na 2 i to jest równe minus 52 na 2, czyli to jest minus 26. No i to nie będzie należało. Natomiast drugie nasze miejsce zerowe mamy minus 5 dodać 47 przez 2, to jest 42 na 2 i mamy 21. Nie może być tutaj liczba ujemna, ponieważ my musimy określić liczbą początkowych wyrazów tego ciągu. Więc liczbą początkową wyrazów naszego ciągu musi być 21, bo jest liczbą dodatnią. W podpunkcie B nasze a1 jest równe 13, a2 jest równe 17, różnica tego ciągu 17 minus 13 jest równe 4. W takim razie nasze 2a1 dodać n minus 1 razy różnica tego ciągu na 2 razy n jest równa 546.
2 razy 13 dodać n minus 1 razy 4, podzielić to przez 2 razy n jest równe 546. Mnożymy razy 2, będziemy mieli 26 dodać 4n minus 4 razy n jest równe 1092. 4n do potęgi drugiej dodać 22n i od razu możemy równa się 1092. Dzielimy to przez 2, mamy 2n do drugiej, dodać 11n jest równe 546. Przepisujemy lewą stronę, a prawą stronę zmieniając znak przerzucamy na drugą stronę, minus 546 jest równe 0. Liczymy deltę, mamy 11 do potęgi drugiej minus 4 razy a, czyli 2 i razy c minus 546. 1021 dodać 4368 będzie równe 4489 i pierwiastek z naszej delty to jest 67. Obliczamy miejsca zerowe. Będziemy mieli minus 11 odjąć 67 na 4 jest równe minus 78 przez 4 i to jest równe minus 19,5, czyli znowu wyszło nam na minusie, więc to na pewno nie będzie nasz wyraz, ile jest początkowych wyrazów tego ciągu. I liczymy drugie miejsce zerowe, mamy minus 11 dodać 67 na 4 i to jest równe 56 na 4, czyli mamy 14. W takim razie należy dodać 14 początkowych wyrazów podanego ciągu, aby otrzymać sumę równą 546. W podpunkcie C pierwszy wyraz tego ciągu jest równy minus 24, drugi wyraz tego ciągu jest równy minus 22 i różnica tego ciągu to jest minus 22 minus minus 24 i będziemy mieli 2, bo tutaj mamy minus i minus da nam plusa. Podstawiamy do naszego wzoru, czyli mamy 2 razy nasze a1 to jest minus 24, dodać n minus 1 razy różnicę tego ciągu, czyli 2 przez 2 razy n i to jest równe 546. Mnożymy razy 2, minus 48 dodać 2n minus 2 razy n jest równe 1092, minus 50 dodać 2n razy n to jest równe 1092, 2n do potęgi drugiej minus 50n jest równe 1092, dzielimy przez 2, będziemy mieli n do drugiej minus 25n jest równe 546. Przerzucamy prawą stronę na lewą stronę, zmieniając znak, mamy minus 546 jest równe 0. Liczymy deltę.
Minus 25 do potęgi drugiej, minus 4 razy 1 i razy minus 546. To jest równe 625 dodać 2184, otrzymujemy 2809. Pierwiastek z naszej delty to będzie 53 i obliczamy miejsca zerowe, czyli pierwsze miejsce zerowe 25 odjąć 53 na 2, to jest równe minus 28 na 2, czyli minus 14 i wiemy, że już nie należy. I drugie miejsce zerowe 25 dodać 53 na 2 i to jest równe 78 na 2, mamy 39. Należy dodać 39 początkowych wyrazów podanego ciągu, aby otrzymać sumę równą 546.